Wodzu wita w Demonie Gier z gry Reanimal, czyli nowej grze od twórców jakże zasłużonej serii Little Nightmares, konkretnie twórców pierwszych dwóch części. Ja grałem tylko w jedynkę, ale wspominam ją bardzo dobrze. No i w tej grze również zapowiada się, że będziemy mieli właśnie taki horrorowy klimat połączony z eksploracją, jakimiś prostymi zagadkami środowiskowymi, no i generalnie taką bardziej przygodową narracją. Co więcej, ma być tutaj też jakaś kooperacja, nie wiem, zobaczymy, jak to wypadnie solo. I też na marginesie warto by wspomnieć, że jak ja nagrywam to demko, no to idealnie się na Steamie rozpoczął właśnie festiwal demek, więc pewnie wpadnie sporo unikatowych produkcji, których poza festiwalem już może być problem dorwać. Dobra, no to chodźmy do demka. No dobra, jest i coop, ale jest też single. Oczywiście wybierzemy sobie singla. Ale jednak, jeszcze zanim zaczniemy, szybka wiadomość ode mnie z przyszłości, o czym zapomniałem wspomnieć wcześniej. Gra na chwilę obecną nie ma na Steamie zaplanowanej daty premiery. No a teraz już zapraszam do filmu. No okej, krótki i tajemniczy wstęp i w nasze ręce wpada kontrola łódki. Niestety obecnie nasze zdolności poruszania kamerą nie są największe przez zablokowany częściowo obraz, więc sobie nie możemy dokładnie naszej pierwszej postaci obejrzeć. A jednak zakładam, że jak zaraz wejdziemy na stały ląd, to się zmieni. Co tam jest po prawej stronie? Jakieś przewody? Nie wiem, płyniemy w każdym razie za światłem. Ta, przewody to jest tak zwany brud na monitorze, więc to ja, never mind. No i co teraz? Co mamy na głowie?
Myślałem, że nie żyjesz. Gdzie reszta? Nie wiem.
Że polski dubbing będzie, to się tego nie spodziewałem, ale miło. Jak mówię sobie, w tej cutscence zobaczyliśmy też nieco bardziej stylistykę postaci, jest przebranie za jakąś owcę, nasz nowy towarzysz to jest królik. Patrząc też na tytuł gry, nie wiem czemu, ale odczuwam takie lekkie vibe z Folwarku Zwierzęcego. Takie dosyć dziwne skojarzenie, ale jest. Dobra, w każdym razie zakładam, że tytułowa reszta to są te postacie, które nam dziurą sterczały. Nie tytułowa, wspomniana. Anyway, płyniemy dalej. Nie wiem, co prawda, na co nam ta latarnia. I tak mamy dobre źródło oświetlenia, w którym możemy się kierować. Ale może później się przyda bardziej. Uwaga na głowę. Nie powiedziałbym, żeby poruszanie jednocześnie latarnią i kamerą było jakoś wygodne po jedną rzecz, ale dobra, mówmy się, że póki co jakoś specjalnie latarnia i tak nie jest konieczna. Więc po prostu płyniemy. Jak nam daje po oczach. Ta, w to może nie wpływajmy. Klimatyczna miejscówka, to z pewnością trzeba przyznać.
No ale klimat klimatem, wypadałoby już w końcu zejść z łódki i sprostować nogi i zobaczyć nieco więcej niż woda, skały, no i dobra, teraz mamy las, ale już się nam rysuje jakiś większy budynek. I na brzegu przybiliśmy. Dobra, jaka to jest interakcja? Możemy chyba zepchnąć do wody, ale dobra, nie ma co. Zakładam, idziemy tutaj. Zamknięte. Dobra, już sobie to odpuśćmy, spróbujmy szczęścia w innym miejscu. To jest. <clears throat> Nie wiem, coś jest. Ale tam zajrzeć nie możemy. Tutaj pootwierajmy pozostałe. Okej, mysz. A może zamiast je otwierać, bo chyba nic raczej nie da, powinniśmy już po prostu iść w lewo. A może i da. No to jeżeli w tej coś było, żeby nie było tak, że już idziemy za sukcesem, to otwórzmy na wszelki wypadek pozostałe, a nuż byłoby coś jeszcze. Tam kamera i tak nam raczej nie pozwoli się za bardzo zbliżyć. Dobra, to jest już chyba ostatnia, no i możemy podejść do drzwi. No i jesteśmy. Przeskoczymy, przeskoczymy. A tylko chyba i tak raczej tutaj powinniśmy pójść. O, nadążaj, królik, nadążaj. Uwaga, żeby nas nie zwiało. Dźwignia. Okej, wyłączyliśmy. No to do przodu. Weź może się pospiesz. Ale teraz po prostu poczekaj. O, zapraszamy, żeby cię nie pocięło. O, przyjdzie, okej, przyszła.
Damy radę to podnieść? Dobra, mocą przyjaźni damy radę. No i teraz by się twoja... No właśnie. Latarnia przydała. To latarnia nie jest. Okej, i tak już ją ma. Kucanie, kontrol, kontrol. Nie wiem, czy to nasze światło jest wyczerpywalne. Ale dobra, nośmy póki co permanentnie. Jak się wyczerpie, zaczniemy się wtedy martwić. Tak, ale teraz może zgaśmy. Bo mam wrażenie, że teraz będziemy mieli towarzystwo. Zanim takowe by się tutaj pojawiło, może spróbujemy się gdzieś ukryć. No. Skakuj. Teraz nam pomóż. Ale jeżeli póki co nikogo nie ma, to sobie rozświetlmy okolice. Tutaj coś jest? Nie, to na drabinę. Skrzynka, na którą można wejść, ale nie można ani otworzyć, ani pchać. Więc idziemy dalej.
Wróciliście. Czułam, że wrócicie. Odejdźcie. Póki możecie.
Czyli już nawet bez nadziei. Jakby już pomijając fakt, że raczej te dzieci dały raczej by się radę przycisnąć przez te kraty. No ale tak, definitywnie już mamy sugestię, że z tym miejscem miłych wspomnień mieć nie będziemy. Plus w tym naszym towarzyszu już wola walki została skruszona. Na szczęście nas to nie dotyczy, więc sobie eksplorujemy dalej. Otwarte, otwarte. Jakaś dźwignia. Zobaczmy sobie, czy komputer można uruchomić. Nie, ale można usiąść na krześle. Okej. Jednak siadać nie będziemy. Zobaczymy sobie, co się wydarzy teraz. Okej, światłość się stanie. I chyba jakiś tam mechanizm się nam uruchomił.
No dobra, jak nam to pomaga? Wskakiwanie tam to chyba nie jest najlepszy pomysł. Tutaj pamiętam, było jakieś zejście. Tylko nie wiem, gdzie nas tylko nie zaprowadzi. No idealnie ucina drugą stronę. To jest jakieś... To chyba damy radę się podciągnąć. Tak, damy radę, damy radę. No, wskakuj na górę. Prawda, jak na swoim postoje są wyjątkowo silne, że tak wciągają. Ale dobra, ja nie narzekam. Droga wolna. To już się. Okej, a czyli po C możemy jej kazać to zrobić. Dobra, to my puśćmy. Halo, wypuść. Ty się tym zajmij. Teraz my spadamy, uwaga na dziurę. I teraz stąd widzę chyba, że kładka jest, to ją zrzucimy. O i pięknie, chodź do nas, lecimy dalej. Zablokowany, a tutaj była interakcja. No dobra, a co tym razem? Uwaga, żeby nie spaść. Drabinę możemy zrzucić. A tutaj chyba i tak nic nie ma. Więc schodzimy. No. Planujesz zejść, czy tak nie do końca? Dobra, można i tak. Fall damage'a chyba tutaj nie ma. A jeżeli już jest raczej na po prostu już śmiertelnym poziomie. Okej, trochę tutaj jest sporo kurzu. To się już przyciśniemy. Tak, damy radę. Już tam jest. A. Dziecko, czekaj na nas. Nie uciekaj, możemy uciec stąd razem.
Tak, też trochę jedna kwestia jest, jak się siedzi w klatce i tak trochę problem, żeby się przedostać, ale co innego, jeżeli jesteśmy już przy nim, dobra. No to teraz się faktycznie już zaczynają pojawiać wrogowie. Zakładam, że nie chcemy być przez nich zauważeni. Wtedy moglibyśmy się ukrywać. To też jest pytanie. Tędy anyway nie przejdziemy. Dobra, kucamy sobie. Kucasz, kucasz. Chyba i tak musimy tam przejść. Natomiast kontynuując wcześniejszą myśl, no jeżeli już jest przy nas, no to raczej moglibyśmy po prostu już nawet, zakładając, że ulewają też, to po prostu wrócić razem. Z pewnością razem byłoby raźniej. Okej. O, się świeci. Co tam zwijasz? Chyba się nie dowiemy. Trudno. Chodźmy tędy. Ja wiem, że ta kamera jest tak umieszczona dla klimatu, ale zaś się boję, że przez to, jak jest ustawiona, spadniemy idealnie na jednego z tych właśnie wysokich ludzi. No ale nie, dobra, ten już chyba sobie tę strefę opuścił, był jedynie zapowiedzią. No nie, dobra, może aż tak szybko nie opuścił. No ale na obecnym etapie chyba jeszcze nie jest dla nas takim... Nie, chwila, to nie był on. Tutaj nie zmieścił, to właśnie było chyba nasz kolega. Ale muzyka i to, że się coś tam ciągnie, to raczej... To chyba nie. Okej, możemy odepchać kibel. Ten się świeci, więc tutaj przyjdziemy. Cóż to jest? Coś, co ma klucz. Dobra, nie wiem, tutaj są jakieś drzwi w ogóle czy coś. Się wracamy. Jakby no dobra, są te drzwi. Dół to i tak nie ten klucz. A nie tylko czy wcześniej były. Bo niezbyt kojarzę, no ale wróćmy się. Tam była spora otwarta sekcja, więc prawdopodobnie coś by było. Okej, jest wóz. Dobra, nie wiem w sumie jak to się nazywa.
Tam drzwi są otwarte, więc nasz klucz się jeszcze nie przyda. Ale chodźmy. O, coś podnieść. To jest paczka, cegła. Nie wiem, bierzemy ze sobą. Jak można, to można. Ej, kufy i ślepy zaułek. Jest tutaj też koło. Kolejna rzecz. A dobra, w sumie koło, no to możemy się domyślić, do czego będzie służyło. Ta biegiem może? Szybko. Przeskoczyć z tym. Dobra, jakoś to nie wpływa na naszą motorykę na szczęście. No, szybko, szybko otwieraj. Zamknij to. Przyczepmy koło, bo składam, że brakuje. Dokładnie. Dobra. I na zmianę. Stajesz po drugiej stronie. No, idź na drugą stronę. No. Robi się to jakoś automatycznie. To ja mam naciskać. WSD nic, E też nic. Jak ty to masz podnieść do góry? Ej. A dobra. Nie zauważyłem, że dobra, odejdź, odejdź. To jeszcze nie wszystkie koła, dlatego nie chcesz nam ruszyć. Teraz powinno być git, tak? Jedno, drugie, trzecie i jest tu czwarte. Chyba jest, tak. Pod kątem ta kamera przeszkadza, ale jest. To teraz powinniśmy móc w końcu ruszyć. Nie wiem, czy w tę stronę chcemy jechać. Choć w sumie jakby nie, żebyśmy mieli jakąś chyba możliwość tak, inaczej, no ale moglibyśmy po prostu potem przejść. Byłoby trochę niebezpieczne, ale moglibyśmy. Ale dobra, już przejedziemy się tym prosto w ciemność. Ostatni przystanek, zsiadamy. Tak, możemy sobie zapalić naszą zapalniczkę.
I przez wagon. Czekaj na nas. O, szybko otwórzmy tą klapę. Może jeszcze nie uciekasz tak daleko. Mhm. Czuję, że zaraz pewne zwłoki mogą się reanimować. Dobrze, zgaś to. O, patrzy pod. W tym momencie tak zbytnio nie mamy czasu, żeby w ogóle zmienić naszą kryjówkę, więc... No cóż, technicznie miał kryjówkę lepszą niż my, ale nie mógł siedzieć w miejscu, więc... Dobra. No tak, trzymamy, skradamy się. Trawą za te walizki, gdzie my jesteśmy tutaj? To ja nie patrzę, przechodzimy dalej. Co ty robisz? Nie blokuj nas. Shit. Zobaczył, zobaczył. Biegiem. Skakuj. Nie skoczyliśmy. No to cóż. Mamy pierwszą śmierć. Lodniki jakieś długie nie są. To jest z pewnością plus. Dobra, wejdźmy do tego wagonu i już tak w sumie zaraz będziemy kończyli. Tam w ogóle możemy wejść. Dobra, możemy. To tutaj szybko chyba. Może nie tutaj. Ten chyba póki co odpuścił. Póki co. Dobra, ciągniemy za dźwignię. Za daleko to sobie nie pojechaliśmy. Jest i ten.
Szybciej, szybciej. Trochę nas zablokował. To jedno. To niepotrzebnie się zatrzymywałem przy tym, jak zatrzasnął te drzwi, ale liczyłem, że właśnie już to powstrzyma ten pościg. Dobra, uciekniemy, a ten wagon już faktycznie będziemy kończyli, bo zakładam, że z nim się tutaj jeszcze trochę ścigać będziemy. Tym razem to my prowadzimy. O nie, nie. Czemu on jest od nas szybszy? Chodź. Tym razem at least nas jeszcze nie złapał. Naciskiem na jeszcze. Okej, i koniec. No to w sumie dobrze, że jeszcze poczekaliśmy chwilę, no bo idealnie i tak już demko się zakończyło. No więc dobra, wejdźmy sobie do menu głównego, no i zróbmy standardowe podsumowanie. Więc póki co, żeby wyrazić się jak najkrócej, definitywnie jest to demko dobre, gra na plus. Fani właśnie Little Nightmares bądź innych podobnych gierek mają na co czekać. Jako iż no to studio nie robiło w sumie praktycznie żadnych innych gier poza właśnie Little Nightmares 1, drugą częścią i tam pełno DLC-ków było, no to oczywiście widać tutaj masę podobieństw. Od klimatu przez generalnie sterowanie, położenie kamery, typy zagadek. No powiedziałbym, że praktycznie właśnie ze strony mechanicznej i gameplayowej jest to Ctrl-C, Ctrl-V, ale raczej w tym dobrym znaczeniu. No tylko że oczywiście zmieniła się nam zupełnie już atmosfera może nie, no bo dalej jest mroczno, mgliście, są właśnie takie stare, zniszczone, zrujnowane, wręcz zardzewiałe zabudowania. No tylko że zamiast, ja już tak bardzo nie pamiętam fabuły jedynki, w którą grałem, to było naprawdę dawno temu. No w każdym razie zmieniło nam się środowisko, mamy jakąś właśnie teraz wyspę z jakimś wręcz fabryką, można by to nazwać. Dodatkowo mam wrażenie, że w poprzednich częściach nie było w ogóle, już nawet a co by polskiego, ale generalnie jakiegokolwiek voice actingu, jedynie to jakieś niewyraźne pomyłki potworów. <clears throat> A tutaj właśnie przez ten obrany kierunek dialogów, większej liczby towarzyszy, zakładam, że i prowadzenie fabuły będzie wyglądało nieco inaczej. No a więc to już tyle. Jeszcze raz wspomnę, że jestem z tego demka zadowolony i jest z pewnością na co czekać. No a teraz już dziękuję za uwagę i nara.